Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i po niej spływa. Tłusta Oliwia stoi i sapie, gdy się dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha dmucha. Buch, jak gorąco! Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie dźwigną jaki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale. Ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci, koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej. I dudni, i stuka, łomoce, i pędzi. A dokąd? A dokąd? A dokąd? Na wprost! Po torze, po torze, po torze, przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. Śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. Do taktu tarkocze i puka, i stuka to. Tak to, tak to, tak to, to to. Gładko tak, lekko, tak toczy się w dal. Gdyby to była piłeczka. Nie stal, nie ciężka maszyna, zjajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to to, co to to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch? To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy. Bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka. To tak to, to tak to, to tak to, to, to.